No już, jak długo mam czekać?
Rety kotlety, co za tłum! Ciekawe, co to za zamieszanie. Przepraszam, co tu się dzieje? Za czym ta kolejka?
Kto chce najpyszniejsze lody na świecie? Śmiało, zapraszam! O, co za wybór! Mogę prosić lody w kubeczku? Oczywiście. W kubeczku ile gałek? Najwięcej jak się da. Czyli 3. Bita śmietana, czekolada czy precle? Czekolada, czekolada! Uwielbiam ją! <laughs> Skoro tak. A teraz wybierzemy smak. Oto nasza opcja.
O, trudna decyzja. Chcę spróbować wszystkich. Mango i czekolada.
Aha, mango i czekolada. Dobrze.
A te wciapki to pewnie Oreo.
Tak, to Oreo. A trzecia?
Tęczowe. Tak, koniecznie tęczowe.
Dodać jakiś owoc?
Nie, nie tym razem, ale dziękuję.
Dokonała pani wyboru. Do dzieła. Najpierw zbieramy wszystkie wybrane smaki. Siup, siup i siup. Wszystko do kubeczka, jak w zamówieniu. O tak. Ułożę to. Teraz pora na dodatki. <laughs> Oto kawałek czekolady mlecznej.
O, już mi ślinka cieknie. Muszę wszystkiego spróbować.
To fajny dodatek. Smacznego!
Pycha, wielkie dzięki!
No dalej, w tym tempie będę czekał do jutra. O, ruszyło się!
O, ale mi się spieszy. Mogę prosić rożek?
Proszę bardzo, smacznego!
O, w końcu moja kolej! Mogę... Ej!
Wybacz Sami, brak towaru. Sam zobacz.
Ale jak? O, Susan, to nie fair! To skandal!
Nauczyć cię tego projektu?
Oczywiście, że tak! Tylko ja nie dostałem lodów. Niech mnie cheddar! Ta-da-da-da-da. Dzień dobry! Macie ochotę coś stworzyć? <laughs>
Przygotujcie materiały i włączcie swoją wyobraźnię na maksa. Sztuczka! To się nazywa szybkie ozdabianie. Możecie włączyć pauzę, żeby spisać wymiary. Teraz posklejamy naszą budkę z lodami.
W porządku, tektura, papier, flamastry, taśma.
Przyda się też plastelina i wata.
<laughs> To będzie bardzo łatwe! Auć! O, co to jest?
Dziękuję! To są przegródki. Im więcej ich zrobimy, tym więcej zmieścimy smaków lodów.
Zajmę się tym? Nigdy we mnie nie wątp, Suzy! Ej, ty, opuść to! Jeszcze odrobinę. Lodziarz super sam w akcji! <laughs>
To brzmiało jak groźba. <laughs> Oczywiście żartuję. Trochę to poprawię. A gdzie są kawałki szyldu? O, Sami, znów robisz kawały? Ugh.
To nie żarty, tylko pomoc! Jeśli musisz wiedzieć, to już wymyśliłem idealny szyld dla naszej firmy.
Naprawdę? Jaki?
Przesuń się, to zobaczysz!
O, dobrze, jak uważasz.
Teraz będzie dobrze, więc aha. I tutaj. Co ty na to?
Pokolorujmy.
Od razu lepiej. O, jeszcze chwila. Doskonale. Tak kolorowy napis będzie widać z daleka. Przykleimy to w dobrym miejscu.
Wystarczy tylko połączyć wszystkie elementy i to koniec etapu! Nie odchodźcie, ludziska!
Tak dobrze nam idzie, że aż się zgrzałam.
To zróbmy lody, żeby się ochłodzić! <laughs> Ale chcę wybrać smaki! Mamy mnóstwo pomysłów!
<laughs> Chyba oboje mamy sporo pracy. Do biegu gotowi, start! Drugi smak prawie gotowy.
Drugi smak? Ja robię już siódmy albo ósmy!
Wow! <laughs> Widzę, że ktoś przyspieszył na maksa.
A, co za arcydzieło! Nazwę to pomarańczowy boom! <laughs> Co ty robisz? A!
<laughs> Myślisz, że to koniec? Trzeba sprawić, żeby lody były trwałe i jednocześnie trójwymiarowe. Spójrz na tę kostkę. Swoją drogą boki bez taśmy klejącej pozostaną w środku.
O, co to jest? Pudełko? Co ułożymy w środku? Prawdziwe lody? Chyba już rozumiem! Wypełnimy kolorowe pudełka watą poliestrową! Zrób to, Sue!
Już zaczęłam. Teraz lody trafią do swoich przegródek. To nic trudnego.
Chwileczkę, Susan. Jak je będziesz podawać? Hmm?
Hop, pomoże nam w tym zwykły kubeczek. A raczej jego denko. Odrysujemy je na kartce papieru. A teraz ozdobimy jak nasze porcje lodów.
O, co za szczęście! Mój ulubiony etap pracy drugi raz tego samego dnia!
Co ty powiesz? Przechodzimy dalej. Wzmocnijmy powierzchnię tych wspaniałych kulek lodów taśmą klejącą. A teraz je wytniemy, każdą z nich.
Tak, aha. Tak jest, dokładnie 12! Pracuj dalej!
Dzięki za pozwolenie. <laughs> Weźmy znów taśmę klejącą.
Kuleczko, chcesz zostać lodem? W porządku! Już!
Zakleimy ten otwór taśmą klejącą. I tak oto mamy 6 gałek pysznych papierowych lodów. Po odwróceniu mamy 6 innych smaków. Fajnie, co?
Zbliżamy się do końca pracy, ludziska! Nie odchodźcie!
Zróbmy bitą śmietanę. Wiecie, kto jej potrzebuje? Nasz różowy szlamuś.
Przyniosłem trzepaczkę! A może lepiej użyć miksera?
Nie?
O, na fetę! Myślałem, że posmakujemy bitej śmietany!
Cierpliwości sami. Przyspieszę. A teraz zwinę to w puszkę bitej śmietany. Nic trudnego.
Hej, Sue, pomogę ci z denkiem!
O tak. Dalej, obróć to drugą stroną, Sue! Ej!
Trzymaj tekturę. Urozmaicimy nasz projekt. Dodamy jeszcze nakrętki, żeby grzechotały. Zakleimy i...
Wow, świetny pomysł, Sue! Juhu!
Ale to nie wszystko. Parę kawałków tektury. Hopsasa! I prosto we właściwy punkt.
Gotowe? Mogę się pobawić?
Jaki niecierpliwy. Popatrz, ile mamy jeszcze pustych przegródek.
Ale mam dość czekania! Auć! Chyba coś zepsułem.
Wow, sami przygotowałeś potrzebne części. Teraz wszystko posklejamy. O tak. O, gdzie jest reszta? A, tu jesteś. To oczywiste, co to będzie, prawda?
Cóż, nie dla mnie.
To łyżka do lodów.
Kto robi takie łyżki? Proszę, pozwól mi. Teraz to łyżka.
Sami to jest świetne. Jakiś ty pomocny.
<laughs> Poczekaj, aż to zobaczysz.
O rety, mój wspólnik zasługuje na milion łapek w górę.
<laughs> I koniecznie nas subskrybujcie.
Zrobię jeszcze parę łyżeczek. Pospieszę się. Musimy tylko przyczepić uchwyt. Hop i gotowe. Łatwe i fajne.
Ludziska, zobaczcie, co robi Sue. Bu!
A, sami przestraszyłeś mnie.
Suzan, specjalnie grasz na zwłokę? Nigdy nie dostanę lodów.
<laughs> Zrobię jeszcze parę apetycznych dodatków. Obiecuję, że będę się bardzo spieszyć. To chyba wystarczy. Spójrz, ile tu mamy smakołyków. Ślinka mi cieknie.
Ale tu zostało trochę wolnego miejsca. Ojej, wiem! Na mozzarellę lody są najsmaczniejsze jak moją posypkę. <laughs> Przykleiła się.
Co powiesz na te wafelki?
Świetne!
Włóżmy je tutaj. W porządku, jeszcze parę rzeczy do zrobienia. Rożki? Bardzo łatwo wykonać. Na pewno wam się uda. Zróbmy też zwykłe kubeczki dla tych, którzy boją się cieknących lodów. Ustawimy je tutaj. Cudownie!
Juhu! Nasz projekt jest gotowy! Obejrzyjmy go w całej... Aaaa!
Obejrzymy za parę chwil. Najpierw zróbmy menu. Narysujmy coś po drugiej stronie.
No tak, auć!
Zakleimy wszystko taśmą klejącą. Teraz można po niej pisać, ścierać i znów pisać.
I wszystko gotowe! Wreszcie! Przyjrzyjmy się swojej budce z lodami!
Moje najsłodsze! Chcę skosztować tej pyszności! A wy dajcie nam łapkę w górę i nas subskrybujcie!
Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia.